Cześć, witam Was na kanale motokolored. Dzisiaj prezentacja nowego modelu z oferty Junaka. Jest to vintage, a tych vintage w ofercie mamy już sporo, bo wszystko zaczęło się od M12 Vintage. Następnie weszło M12 400. To była nowość w zeszłym roku. W tym roku, 25, pojawiło się M12 Vintage z układem ABS-u z pojemnością 125, a przede mną stoi M18 Vintage, również z pojemności 125. No i dzisiaj sobie o nim porozmawiamy. Zapraszam do oglądania. Junak Vintage M18. Do tej pory mieliśmy w przypadku motocykli M12. Ostatnio przedstawiałem Wam prezentację M12 z ABS-em. Mówimy tutaj oczywiście o modelach z vintage w nazwie. Troszkę wcześniej prezentowałem M12 Vintage 400. I przed Wami M18, która łączy w sobie cechy M12 125 i M12 o pojemności 400. Jest z tej samej fabryki co M12 400. Tutaj bardzo dużo rozwiązań jest wspólnych, ale jest to troszkę mniejszy motocykl, lżejszy, no i wiadomo, z silnikiem o pojemności 125, więc można jeździć tutaj z prawem jazdy kategorii A1, ewentualnie na samochodowe, o ile ktoś posiada takie powyżej 3 lat. Ale przejdźmy sobie do pojazdu. Zaczynając od przedniego koła, tutaj mamy koło 18-calowe na szprychach, felga stalowa, malowana. Opona w rozmiarze 110/80, hamulec tarczowy o dość dużej tarczy, a w środku tarczy hamulcowej mamy jeszcze tarczę ABS-u. Tutaj znajduje się czujnik ABS-u, tutaj mamy tarczę ABS-u, a tutaj tarczę hamulcową. Zawieszenie tradycyjne, Z takimi grubymi, masywnymi gumami, które nadają tutaj masywności tej sylwetce. Przedni błotniczek, on jest tutaj w wykonaniu plastikowym, natomiast fajnie wykonane, dość ciekawie, stylistycznie mocowania tego błotnika do amortyzatora. Nie są śruby od boku, tylko od góry. Całkiem ciekawie to wygląda. Przejdźmy sobie zatem do tyłu. Z tyłu opona o tym samym bieżniku, tym samym charakterze. Natomiast zdecydowanie większy balon, bo tutaj mamy rozmiar 140 przez 90 15. Z racji tego, że jest 15, no tutaj te szprychy są dużo krótsze. Troszkę inaczej się prezentują. Widać, że ta felga jest mniejsza, natomiast bęben, znaczy piasta większa. Natomiast również mamy hamulec tarczowy, hydrauliczny, również jest tarcza ABS-u, również mamy czujnik ABS-u. Zacisk tutaj jest jednotłoczkowy. Z przodu mieliśmy, z tego co pamiętam, dwa tłoczki. Z tyłu zawieszenie tradycyjne na zwykłych amortyzatorach, aczkolwiek ze wstępną regulacją napięcia. Tutaj mając dwa klucze hakowe, możemy sobie regulować napięcie wstępne sprężyny. Wahacz stalowy, taka spłaszczona rura, ładnie zakończona stożkiem, nakrętki do regulacji naciągu łańcucha. Łańcuch jest tutaj najprawdopodobniej w rozmiarze 428, także nie jest zbyt masywny, natomiast w zupełności wystarczający do tego pojazdu. Przechodząc dalej, dochodzimy do silnika. No i to jest jedna z ciekawszych rzeczy tego pojazdu. Jest to silnik czterosuwowy z czterema zaworami na cylindrze, dwa wałki rozrządu, ale co najważniejsze, generuje moc 15 koni mechanicznych. 11 kW, czyli dochodzimy tutaj do maksymalnej mocy, jaką mogą posiadać motocykle klasy 125, żeby jeździć na A1 lub na prawojeździe samochodowym.
Natomiast no, ten silnik lubi wysokie obroty. Tutaj moc jest uzyskiwana przy obrotach 10 tysięcy na minutę. Także dość wysoko. Silnik jest chłodzony cieczą. Przed silnikiem jest umieszczona chłodnica cieczy z takimi estetycznymi plastikowymi osłonami, które osłaniają tutaj, maskują końcówki chłodnicy. Jest oczywiście też wentylator, który zapewnia chłodzenie, jeżeli stoimy w korku. Także zabezpieczenie termiczne tego silnika jest bardzo dobre. Przechodząc do oświetlenia, mamy tutaj w pełni LEDowe. Załączymy sobie zapłon. O. Kierunkowskazy LEDowe. Co ciekawe, całe ramiona tych kierunkowskazy są mocowane bezpośrednio na lagi amortyzatorów. Przedni reflektor LEDowy w pełni. Wydaje mi się, że jest identyczny jak w nowym M12 z 25 roku. Tutaj będzie światło mijania, światło drogowe, natomiast to są światła pozycyjne. Zobaczmy, jak wygląda oświetlenie z tyłu. Główna lampa również LEDowa, kierunkowskazy również LEDowe. Oświetlenie tablicy rejestracyjnej, patrząc na barwę światła, również będzie LEDowe. Usiądźmy sobie na pojeździe i zobaczmy, jak on się prezentuje z punktu widzenia kierowcy. Manetki, czyli to, co jest to element, który cały czas zapewnia nam kontakt z motocyklem. Mięciutkie, z dobrej jakości gumy, fajnie leżą w dłoni. Przełączniki bardzo fajnie wykonane. Klakson, kierunkowskazy, światła awaryjne, przełączanie świateł drogowych mijania, mruganie długimi światłami. Po drugiej stronie wyłącznik zapłonu, wyłączenie trakcji i przycisk rozrusznika.
Wyświetlacz kolorowy, ciekłokrystaliczny, gdzie mamy wszystkie podstawowe informacje, takie jak największe cyfry, to będzie prędkość w kilometrach na godzinę. Po obwodzie od 9 do 3 jest obrotomierz. Następnie jest umieszczony wskaźnik ilości paliwa, temperatura cieczy chłodzącej, przebieg, kontrolka załączonej trakcji, świateł pozycyjnych, ABS-u, układu wtryskowego, biegu neutralnego i tutaj wyświetlają się nam również aktualnie załączony, wyświetla się aktualnie załączony bieg. Stacyjka znajduje się tutaj na górnej półce. Czasami w niektórych vintage znajdowała się po prawej stronie z boku, w okolicach główki ramy. Tutaj jest na górnej półce. Ciekawostką jest to, że zastosowane są tutaj dwie linki gazu, nie tylko ciągnąca, ale również powrotna, odbijająca. Przewody elektryczne schowane są w takich ładnych osłonkach, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony dodają tutaj takiego smaczku. Pompa hamulcowa z dodatkowym odpowietrzeniem, z dość dużym, ładnym zbiorniczkiem na płyn hamulcowy. Więc tutaj widok z pozycji kierowcy jest naprawdę bardzo przyjemny. Na uwagę również zasługuje w miarę prosta kierownica, natomiast dokręcona na długich wspornikach. Także pomimo tego, że ten motocykl jest dość duży, mamy zapewnioną dużą wygodę i komfort jazdy. Jeśli chodzi o tylny układ hamulcowy, to tutaj mamy zbiorniczek płynu hamulcowego, mamy pompę hamulcową i pod osłonami jest układ ABS-u. ABS jest tutaj dwuobwodowy, czyli działa zarówno na przednie, jak i na tylne koło. A tutaj co? Najprawdopodobniej złącze do ładowania telefonu. Tak, mamy tutaj gniazdo USB. Zerknijmy sobie również na siedzisko.
Wygodne, dobrze wyprofilowane, fajnie się komponuje tutaj z całą linią pojazdu. Zwróćcie uwagę, jak fajnie jest to tutaj zabudowane tymi osłonami. Tworzy to bardzo ładny obraz. Nie ma tutaj nic wystającego, odstającego. Pamiętacie, w M12 125 pompa ABS-u znajdowała się tak z prawej strony delikatnie wystająca poza obrys. Natomiast tutaj mamy wszystko bardzo ładnie poukładane i tworzy to jeden harmonijny obraz. Aby dostać się pod siedzisko, tutaj mamy kluczyk, otwieramy, ściągamy tylne siedzisko. I co tutaj mamy? Złącze diagnostyczne. Tutaj znajdują się już pod drugim siedziskiem troszeczkę bezpieczniki. Już sobie to, jak przygotowałem sobie te śrubki, one były poluzowane. No i zobaczcie. Całe stado bezpieczników tutaj jest. Nareszcie te instalacje zaczynają być dobrze robione, dobrze zabezpieczone. Nie jeden, dwa bezpieczniki, ale tutaj mamy ich 9. Jeśli dobrze szybko policzyłem, 3, 6 i 3, czyli 9 bezpieczników. Następnie przekaźniki ładnie poprzyczepiane, nie walające się na instalacji. Akumulator przyczepiony. Wszystko jest, wszystkie przewody w fajnych osłonkach. Tutaj jeszcze, co widzę, regulator napięcia. To jest przerywacz kierunkowskazów, przekaźnik rozrusznika. O, tam widać, nie wiem, czy wy będziecie to widzieć, ale widać, ja widzę pompę ABS-u. Także ta duża pucha to jest puszka filtra powietrza. No, żeby ściągnąć te wszystkie osłony, no to już trzeba skorzystać z narzędzi. Tutaj mamy śrubę do odkręcenia boczku i wtedy możemy to ściągnąć, ale to raczej będziemy wykonywać przy czynnościach serwisowych. Zwróćcie uwagę, pomyśleli również o tym, że po otwarciu tylnej części siedziska, gdzie otwieramy kluczykiem, mamy tutaj zestaw kluczy, czyli możemy już sobie poodkręcać pozostałe śrubki i w razie konieczności nawet gdzieś w terenie Dokonać sprawdzenia podstawowych czynności serwisowych, co w tych naszych pojazdach chińskich nie jest taką oczywistością, bo zdarzają się takie modele, że żeby dostać się do kluczy, trzeba mieć klucze. Natomiast tutaj nic takiego nie występuje. No i super. I tak się prezentuje M18. Stylistycznie w wykonaniu dużo bliżej mu do M12 Vintage 400 niż do M12. No ale to tylko i wyłącznie wychodzi mu na plus, ponieważ motocykl jest duży, wygodny. Co ciekawe, taka ciekawostka, on ma nośność taką samą jak jego waga. Waży 153 kg i jego ładowność również wynosi 153 kg. Jeździłem na nim, no i tutaj wszystko się potwierdza odnośnie tego silnika. Czuć, że jest mocny. Czy ma 14 czy 15 koni, no to tego nie jestem w stanie zweryfikować. Natomiast silnik lubi wysokie obroty, żwawo się na nie wkręca. W katalogu podana jest prędkość maksymalna w okolicach 100 km na godzinę. Co prawda tyle na nim nie osiągnąłem, no bo to jest świeżynka niedotarta, więc nie chciałem tutaj jej męczyć. Natomiast patrząc na zakres obrotomierza, wydaje mi się, że bez problemu te 100 na godzinę jest w stanie jechać. I jeszcze tradycyjne ujęcie, jak wyglądam, jak siedzę na tym pojeździe. Przypomnę, mam 186 cm wzrostu. Pozycję tutaj mam bardzo wygodną, delikatnie ugięte ręce. Nogi mają swoją pozycję odpowiednią. No, czuję się tutaj naprawdę komfortowo i takim pojazdem naprawdę chciałoby się gdzieś dalej jechać. A tu niestety trzeba go zawieźć tylko do klienta, więc oprócz jazdy testowej, którą na nim wykonałem, troszkę go posprawdzałem, również żeby Wam coś więcej opowiedzieć. No a resztę dowiem się od klienta. Będziemy też mieć jakieś informacje serwisowe po pierwszych przeglądach. Patrząc na M12 Vintage 400, przypuszczam, że, a raczej jest to przypuszczenie graniczące z pewnością, będzie to bardzo dobry motocykl, dobrej jakości, bo i z dobrej fabryki, i mając go na serwisie, składając go, no widać, że ta jakość jest w tym pojeździe. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tej prezentacji. Mam nadzieję, że się Wam spodobała i zapraszam do kolejnych, które już niebawem pojawią się na naszym kanale. Cześć, do zobaczenia.